To jest jaka misja? Ewakuacja, okej.
<laughs> Ewakuacja. Prawie jak farna.
<laughs> Jezus, to był suchar, wiesz? No to zaczynamy z Cześkiem trzecią misję w kooperacji w Battlefieldzie trzecim. Jest to misja ewakuacji, jak sami dobrze widzicie. W tym momencie mamy ekran ładowania. Będziemy się po prostu ewakuować, niczym Ewa Farna na swojej płycie. Wiem, <laughs> Ty, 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 ty.
Suchar. O, ruszam się.
No to źle zabrzmiało, ale nie wnikam.
Wylazłem z jeepa.
Jeżeli o to chodzi. Dobra, ja prawdę powiedziawszy próbowałem dwa razy podejść do tej misji, niestety zawiodłem, ale grałem na normalu z kumplem i tak.
Siema. A ja ani razu nie grałem.
Więc ja grałem na normalu z kumplem, tak.
A dlatego chciałeś, żebyśmy na easy grali.
Ja grałem na normalu z kumplem, teraz gramy, tak.
A co myślisz, że ja gorszy jestem?
A teraz gramy z Cześkiem na easy.
<laughs> Dzięki, dzięki.
<laughs> Gramy z Cześkiem na easy, bo
A już cię nie kocham.
jesteśmy niepełnosprytni. Dobra, tu uważaj, tu musimy zdjąć gości.
No troszkę.
Coś ty zrobił.
No zdjąłem go. Nie wiem.
I...
<laughs> Strzelam we wszystkich.
Jezu, Czesiek, to jest skradanie się. Dobra, trudno. To już za późno. W tej misji się skradasz, jest mniej wrogów, jak się skradasz.
No to co? Mamy pokazać dużo wrogów.
No teraz już jednej opcji w sumie nie mamy, no oprócz...
Dobra, Moskit. Nie płacz.
Nie płacz, kupisz mi hechłacz.
Nie płacz, nie płacz, kupię ci hechłacz. Tak jest.
Ojejku, jejku, co ja z tobą mam? Co ja z tobą mam? Tutaj normalnie, cofnij się, cofnij się, cofnij się.
Dobra, z buta chciałem wejść.
Zobacz do góry tutaj. Popatrz do dróg.
Czemu?
Normalnie tą kamerę jak...
Kamera.
Jezus Maria, <laughs> Jezus, Jezu, Boże nie, ja...
Już jej nie ma.
Normalnie trzeba by ją unicestwić, jakbyśmy grali na tym. Po skradanemu.
Dobra, ja sobie z pistoletem będę chodził.
Ale to niestety nam nie za bardzo wyszło. O, ty jedziesz na hardkorze, widzę.
No niestety nie.
A ja też. A na easy gramy, to co tam się przejmować.
No pewnie, a co tam? Dobra, no pewnie, ale chodź zrobimy trochę kooperacji. Góra, uważaj. <laughs> Już koniec. Dobrze.
A, to był shotgun, mój drogi.
Au, co to było?
A, shotgun, nie strzelaj do mnie.
Chyba dostajesz.
No chyba to. Shit happens.
Dobra, kryję cię. Osłaniam.
Nie patrz mój tyłek.
Uważaj, uważaj!
Tu będzie gdzieś nasz ziomek.
Wow.
O, tu jest nasz ziomek, którego musimy ewakuować.
To jest po prostu... Siema. Po jakiemu ty gadasz?
Nie wiem i wolę nie wiedzieć. Czekaj, co tu leci w telewizji? Co to w telewizji?
A to niby angielskie jest, ta?
Ty, czy to jest Wietnam?
Co to? Chyba tak.
<laughs> No coś takiego, no bez kitu. Chyba z helikoptera ostrzał.
No wiesz, w Detailet na przykład fakt miałeś, nie?
No UFO, widziałem, widziałem. Mam to nawet nagrane, prawdę powiedziawszy.
Ja oglądałem ten twój nieszczęsny filmik.
O, a twoje są wszystkie szczęsne. To się musisz schylić, staruchu.
O. Masz coś do szczęsnego? No przecież jest, ale ja mam stare kości, to wiesz, tak trochę trudno. Gdzie wsiadamy? Chyba nie do tego.
Wiesz co, nie wiem.
Coś jest tu nie tak. A gdzie ten koleś w ogóle jest?
O, idzie za nami. My tylko tam mieliśmy osłaniać, nie?
O jest, dobra, przyszedł.
Ochraniać.
Aha, no dobra tam.
Poradził sobie chłopak, dzielny. Zuch. Tu musimy do któregoś teraz wsiąść.
Wsiadłeś do samochodu?
Nie. Do któregoś będziemy musieli wsiąść.
Tylko do którego?
A nie, jednak nie. Poprawka.
Idź przodem. Ej, no poczekaj na mnie, co?
No idź przodem. No poczekaj na mnie, no cholera. Zdecyduj się, ziomek. Ja bym ci radził...
Przepraszam, że nie jestem idealny.
No nikt nie jest, oprócz mnie to nikt nie jest, no, co ja poradzę.
Ło!
O tak. Ewakuacja pełną...
Jak ja kocham to
Kurde, ewakuacja pełną gębą, co?
zniszczenie. A jak?
Jest to, no to zniszczenie, no to nie przesadzajmy, no nie są one zbytnio rozbudowane, no.
Znaczy powiem ci, że w multiku bodajże na... Co to za misja jest? Graliśmy ostatnio na tej mapce.
Jest co?
We dwójkę. Nasz chyba ostatni mecz.
A czekaj, na jakim trybie graliśmy?
To nie była ognista burza chyba. Nie wiem, mniejsza, ale w każdym razie tam... To był Conquest chyba.
No to był Firestorm, no, chyba.
A no, to tam praktycznie wszystkie budynki do zniszczenia szły.
Nie, no to prawda. To całkiem akurat konkretnie wyszło. Chociaż i tak te niszczenie jest takie troszeczkę uwstecznione względem Bad Company dwójki. Przynajmniej takie mam wrażenie, że jednak mimo, że ono jest... To, co się niszczy, to jest fajnie, fajnie się niszczy, ale no niestety nie wszystko się niszczy, no a w Bad Company 2 tak na dobrą sprawę mogliśmy większość budowli zniszczyć w multiku. Nawet w singlu było większa możliwość destrukcji. A jak ktoś uważa, śledzi moje filmiki i ogólnie mnie zna, no to wie, że ja destrukcję uwielbiam w grach. Jeżeli gra polega na burzeniu, powiedzmy tak w cudzysłowie burzeniu, czyli ma jakiś rozbudowany system burzenia i fizyki, no to ja demolowaniem, no to po prostu uwielbiam się bawić. To jest coś, co naprawdę jest dla mnie wielką zaletą dla jakiejkolwiek gry, która będzie coś takiego posiadała. No w Battlefieldzie no możesz tym trzecim niszczyć, ale no to jest jednak ograniczone. Jesteś tam w ogóle? Straciliśmy chyba łączność.
Chyba tak.
I z Moskitem.
No dobrze, jesteś? Jesteś?
Moskit, halo, halo, Moskit, jesteś?
No, halo, halo Wietku, halo, halo Matku.
Jestem, jestem.
No, mieliśmy małe problemy techniczne.
Utraciliśmy połączenie, ale już wszystko jest ok.
Ale jesteśmy tak super, że jest wszystko ok.
My zawsze granat uważaj. A nie, to ja <laughs> muszę uważać.
Czekaj chwilkę, ja muszę tutaj jeszcze sobie dostosować opcję, bo coś mi tutaj chyba się ściszyło, jeżeli chodzi o głośność gry.
Dobra, ja walę w naszych, czemu nie?
No to nie jest zbyt dobry pomysł, jak ci już mówiłem.
I tak są. Ale i tak są nieśmiertelni, więc...
Aha, no to jednak jest dobry pomysł. <laughs> Dobra, mamy ogólnie, mieliśmy zasadzkę na nasze siły, mieliśmy ogólnie zasadzkę.
Jakie to wszystko.
Co nie do końca mogło być...
I chyba sobie poradziliśmy.
No ja w tym momencie z kumplem jak graliśmy, to przegraliśmy niestety, bo trochę nas otoczyli.
Bez problemu.
Źli panowie.
Na budowie.
Tak, za dużo popiliśmy, nie byliśmy zdolni.
Suchar!
O Boże, jedyny.
Teraz suchary są bardzo modne.
Wsiądź do pojazdu, do pojazdu, do pojazdu, do pojazdu, sucharze.
Nie ma materiału bez suchara, więc... A ja muszę do tamtego iść.
Sucharze suchy.
O, idę. Moskit, gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
Jestem obok ciebie, tu, o, patrzysz na mnie. Daj, motherfucker!
I nawet strzelałem. <laughs> Jestem C4.
Łyknąłeś dzisiaj tapsy?
No właśnie nie.
No, widać.
Ogólnie przepustka mi się z wariatkowa kończy za 2 dni, więc wiesz. O, było boom. Ja tu nic nie widzę przez ten ogień.
Spoko, ja też. Ale fakt faktem, Battlefieldowi trzeciemu trzeba zaznaczyć i powiedzieć, że naprawdę zasłużył się, jeżeli chodzi o efekty wizualne i ograniczanie widoczności przez te efekty wizualne.
No to trzeba im przyznać, że jest realistycznie.
W kampanii dla pojedynczego gracza myślałem, że mnie nieraz... W kampanii dla pojedynczego gracza myślałem, że mnie nieraz, nie powiem co mnie weźmie, złapie i w ogóle... Co?
Cholera.
Tak, do diaska bym powiedział, nawet gorzej. Przez tą widoczność, ale to oczywiście jest całkiem fajne, jeżeli o to chodzi, tylko wkurzające czasami, że no nie widać jakoś...
Czasami mnie wkurza w multiku, jak wiesz, biegnę pod słońce i nic kompletnie nie widzę. Albo tak samo jakiś wybuch jest, nic nie widzę, ciach, po mnie.
Znaczy w przypadku, jeżeli chodzi o podsłońce, to akurat jest naprawdę fajny patent, no. Gorzej, jeżeli masz na przykład...
Albo te krople wody, jak deszcz na przykład pada.
No, aha, to akurat jest fajny efekt wizualny, ale jeżeli chodzi o takie... No takie wiadomo te... Wiesz co, cofnijmy się.
Podłóż C4 podłożyłeś?
Ta.
No, buchaj.
Oj, no.
Coś nie pykło.
No nie, coś nie bangla.
Ciach, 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 ciach.
No co jest? Czemu chce wybuchnąć?
Nie wiem, może ja muszę podłożyć.
Cofnijmy się.
Jakbym jeszcze...
Okej. Jedziemy.
No w końcu. Go, go, go!
Jedziemy z koksem. Go, go, power in.
Na pochybel skurwy. Pi! Ło! Ło!
Wow, cofnij.
Ło! Coś nie tak było.
Musimy wsiąść do pojazdu, okej.
<laughs> Chyba nie można było tam wybiec.
Musimy do pojazdu.
Dopiero pojazdami?
No, dokładnie.
Boże.
No, trochę głupie.
Ja chciałem na pieszo i co? Au, au, au! Do którego ja mam wsiąść?
Do pierwszego wsiąść, ja do drugiego wsiadłem.
Pokazywało mi drugi, ale mniejsza.
Oj, tam czepiasz się. Shit.
Co nie? Szczepiam się szczegółów.
Shit happens. <laughs> Dobra, do tego momentu już nie doszedłem.
Go, go! Jedziesz! A widzisz, ze mną zawsze dojdziesz.
Nie, bo wiesz co, doszliśmy, ale <laughs> podłożyliśmy C4.
<laughs> Jakby to nie brzmiało. Ze mną każdy i każda dochodzi.
Chyba w krewetka.
<laughs> Nie, w bierki jak gramy. To dochodzimy, wiesz, do końca gry i koniec.
<laughs> I klaps, i klaps.
Kolejny suchar. Tak, i klaps.
Dobra, nie, ogólnie my doszliśmy do tego momentu <laughs> z kumplem, że trzeba podłożyć C4 i nam C4 wybuchło pod nogami.
Bo jestem niegrzeczny. Ło! Bum, bum, bum. Ej, czemu wysiadam?
No, tak fajnie było.
Co nie?
No.
Idę, trzeba się schować. Schowam się za tobą, bo ty taki duży jest, takie duże plecy masz.
Ja miałem takie duże, że różne mam rzeczy.
Prawie jak burne. <laughs> Ha, ha. Dobry, dobry joke, dobry.
Wow, atakują. To mi się nie podoba. Ewidentnie to mi się nie... Ej, pomocy! Zginąłem! A!
Co?
Poklep mnie po plecach.
No biegnę przecież.
<laughs> No właśnie widzę.
Jak ja dostaję.
Widzę, jak biegniesz cudownie.
<laughs> No czołgam się, no.
Czekaj, oni nam nas za plecy, kurde, zaszli, czaisz?
Dobra, reanimuję kraba.
Dlatego zginąłem.
Bierz ich, granat, uważaj. Ła, ale dostaję.
Muszę cię reanimować, teraz ja.
Zdechłem. Help me.
Dobra, klepię cię po plecach.
Połataj mnie, doktorku.
Cukierka dostałeś?
Dzięks. Ło!
Ty, to jest...
Ty, zatłukł mnie.
Ty coś masz, że cię podszedł i cię zatłukł?
To było dobre. No.
Ty, a czekaj, to jest...
Nożem. Ła, czekaj, wyszedł przez ścianę.
<laughs> Jezus Maria!
Widziałeś go?
Jakie bugi!
<laughs> Co tu się dzieje? Weź mnie, reanimuj.
Już, już.
Dzięki.
Jakie bugi, Boże jedyny.
Przychodzą przez ścianę, czemu nie? Wow. O, znowu leci Wietnam.
No, bierzemy jakąś inną broń.
W telewizji.
Gdzie masz Wietnam?
W telewizji, za nami.
Wow, a tu, no, leci. Przydałaby się apteczka, co?
Ła, dostaję. No, z góry walą.
Ej, trochę ich za dużo tutaj, nie chcę nic mówić, a to jest easy.
No, a co się by działo na innym poziomie? Chyba że my jesteśmy po prostu takie, wiesz, nuby.
No właśnie, takie lamy, a no ale no bez przesady.
Znaczy, no ty lama jesteś, nie? Jakby na to nie patrzeć. Nie, no żartuję, przecież Moskit zawsze pierwszy na serwerach. No dobra, raz mu się udało, na Facebooku się chwalił.
<laughs> Dobra, jeszcze, aha, bo tu musimy poczekać na ewakuację.
Granat! Granat! Ła! Ale fajnie klną.
Akurat nie słyszałem.
No nie słyszysz, jak krzyczą?
Wiesz co, jestem troszeczkę dalej i mam przyciszony dźwięk, więc...
No pewnie ma... A, chyba że takie buty. Akurat jeżeli chodzi o polski dubbing, to mi się podoba.
Nie, no to im akurat...
Jest niewiele gier akcji, w których dubbing jest naprawdę dobry.
Znaczy no...
I da się go słuchać, nie?
Nie, ogólne wrażenia są pozytywne, tylko niektóre głosy postaci, ci aktorzy niektórzy nie do końca pasują. W singlu na przykład właśnie ci dwaj przesłuchujący głównego bohatera.
Nie pasują w sumie.
I no mi osobiście to nie pasuje, ale jeszcze dało się to przeżyć.
Mhm. Tam dużo głosów jest, że jest gorszy od Bad Company dwójki, a mi się na przykład bardziej podoba. Nie wiem czemu. Bo mi w Bad Company dwójce chyba tylko Pazura się podobał.
No, w sumie. Znaczy jeszcze Haggard był dobry. Ten taki...
No też, ale reszta to taka nie...
Skąd oni strzelają?
Nie ma trochę. Gdzie tu w ogóle oni są?
Skąd oni strzelają?
A mnie się pytasz? A, tu, dobra, na samej górze.
O, dobra, mamy tutaj wsparcie lotnicze.
Dobra, helikopter przyleciał. Chyba skończyliśmy misję.
W końcu, Boże.
Whee! Zobacz, jak się cieszę, zobacz, jak się cieszę.
Bunny humping, whee!
No, poskaczmy sobie.
Ha. Dobra, patera, panato, panato.
Poznaj moich Spartan. Dobry jesteś. Uf, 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 uf. Dobra, jazda, jazda, biała...
Go, go, białasy.
A, nie, nie będziemy tak krzyczeć. Czarnuchu, biegnij.
Ej, nie mów na mnie Mudzin. Nie mów na mnie Mudzin.
Przecież jesteś biały. Chociaż biały jesteś. Ale biały jesteś.
A ja... No jest, no. No w sumie jakby się patrzył, no to jestem.
Bambo. No i co? No i chyba skończyliśmy misję.
No na to by wyglądało. Trochę chaotycznie.
Wow, pobiłem swój własny rekord.
Trochę chaotycznie nam to wyszło. No ale jakoś tam...
Oj tam, oj tam. Mieliśmy małą przerwę.
Tak, mam przerwę techniczną, ale zdarza się najlepszym.
Tak. No niestety.
Więc co, dziękujemy za uwagę przy oglądaniu trzeciej misji i zapraszamy na oglądanie czwartej misji w kooperacji, nie?
No chyba. Tak będzie.
No, mam nadzieję, że tym razem bez problemów technicznych.
Żadnych problemów. Okej, no to do usłyszenia.
No, trzymajcie się cieplutko, pa pa.